Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Sosak i zapraszam do oglądania. Jak wiecie, bądź nie, najprawdopodobniej jest to ostatni odcinek z serii Kalifornią. W dzisiejszym odcinku postaram się przejąć wszystkie stany, no oprócz wysepek, yy, takich jak na przykład tutaj chyba Hawaje, o ile dobrze pamiętam, yy, dokładnie. Yy, no. Yy. Chyba że zdążę się, zmieszczę się w około dwudziestu minutach, bo ja nie chcę takich dłuższych widzowie robić, yy, no to oczywiście yy, na pewno zaatakuję, ale no. Więc yy, no, yy, skupmy się tutaj teraz na yy, Nowym Jorku, więc tak jak mówiłem w poprzednim odcinku będę atakował w najnowszym odcinku, w tym od, w poprzednim odcinku mówiłem, że w tym odcinku będę atakował Nowy Jork, więc Yy, więc tak, tutaj sobie, yy, gdzie ja to wysyłam te wojska, widzowie? Yy, dobra, tutaj cztery tysiące niech będzie. Tutaj również tak, cztery tysiące. Yy, no, więc tak. O kurde, widzowie. No dużo mają wojsk, jak jedenaście tysięcy wojsk. My tylko tak naprawdę, widzowie, mieliśmy yy, kilka tysięcy. No i może być tak naprawdę, widzowie, lipa teraz. Jeżeli zdążę zrekrutować, to będzie, widzowie, naprawdę git. Bo tutaj potrzebuję naprawdę dużo zrekrutować, aby obronić mi tych tak w ogóle tak naprawdę te prowincje. Yy, no i co? Rekrutujemy. I co? Lecimy dalej na Nowy Jork. Yy, no widzowie, nie wiedziałem, nie spodziewałem się w ogóle, że oni tyle mają yy, wojsk właśnie. Yy, przypominam, abyście jeszcze strzelili suba z dzwonem oraz zostawili łapkę w górę, ponieważ was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga w każdej chwili, możecie zmienić swoje zdanie. Yy, więc tak, yy, yy, tutaj sobie wyślemy wojska, no, bo widzowie te yy, jedenaście tysięcy wojsk to tak naprawdę yy, będzie jeden z cięższych właśnie wojsk do podbicia Nowego Jorku. Myślę, że już nie mają aż tak dużo. No i mają minus siedem tysięcy około wojsk. No siedem osiem tysięcy wojsk. Yy, no, więc tak, widzowie, tutaj sobie już dorekrut... Aha, nie mogę sobie dorekrutować wojsk. Yy, no tak, yy, więc o, tutaj sobie już tak naprawdę wyślę te wojska. I nie wiem, czy przez przypadek spacji nie kliknąłem, ale dobra, widzowie, jak nie... Jak gra uznała, że nie wykonaliśmy ruchu, to bardzo dobrze właśnie yy, dla nas, yy, więc tak. pięć punktów to już wymaksujmy sobie przyrost populacji. Yy, dajmy sobie, no dobijmy prawie do dwudziestu punktów, punktów ekonomii i przejęli nasze prowincje. Ale my odbiliśmy to, co my tak naprawdę straciliśmy, widzowie.
Ale trzeba dalej rekrutować, widzowie, te wojska. Tutaj wyślę te sześć tysięcy wojsk, ponieważ to y, może dla nas być tak naprawdę winner. No tutaj, żebym zrekrutował dwa tysiące wojsk. Ja mam, widzowie, pomysł. Nie pomyślałem o tym wcześniej, ale wyślę stąd wojska. No i niech będzie tutaj, wyślijmy sobie tak naprawdę stąd. I tu wojska. Za dwa tysiące sto trzydzieści pięć zrekrutujmy. I pięknie, widzowie. Mm, cyk, widzowie, ojcz. Tutaj tak na... Dobra, tutaj tysiąc. Tutaj tysiąc, bo raczej nam nie przejmą tych prowincji. My tak naprawdę, widzowie, chyba wygramy z Nowym Jorkiem, bo ma... A ile mamy prowincji? dwieście cztery. Tak naprawdę mamy dwieście, bo dwieście chyba jeden. Tak mi się wydaje. No i co? Przejmujemy. I tutaj Massachusetts. No, więc tak. Tutaj, widzowie, sobie wyślijmy wojska. Tu, widzowie, jeszcze wojska i niech będą tutaj wojska. No. Więc tak. Tutaj pokazuję, że niby mają dwieście czterdzieści jeden wojsk, ale tak naprawdę, widzowie, nie mają tych wojsk. Tutaj um, przeskipujmy. No i tak naprawdę, widzowie, podbijamy już tutaj um, Nowy Jork. No tak naprawdę na początku przegrywaliśmy, ale dosłownie zostały im cztery prowincje i pięć tysięcy wojsk. I jeżeli to są ostatnie dwie, dwie prowincje Nowego Jorku, trzy. Aha, jeszcze tu. To, żebym nie wiedział, widzowie. I właśnie bardzo dobrze, że się teraz dowiedziałem. No i tutaj przejmujemy. Pięknie, widzowie, mamy to. Przyrost populacji jest zbyt wielki, więc zainwestujemy sobie bardzo dużo w badania. Tak naprawdę chyba co turę będziemy dostawać punkt technologii, a nie, jednak nie, widzowie. Yy, więc tak, Nowy Jork, zabierz, widzowie, wszystkie pięknie żądania. Tutaj jeszcze sobie zasymilizujmy szybciutko. No. I co, widzowie, podbiliśmy kolejny stan. Nowy Jork dokładnie. No ale jeszcze tutaj będę potrzebował dorekrutować sobie troszkę tych wojsk, ponieważ raczej nie starczy mi trzy, trzy, dziewięć tysięcy wojsk, raczej nie starczy nam, żeby podbić tutaj całe Massachusetts. I to są ponad prawie cztery prowincje, widzowie. No.
Yy, więc tutaj wyślijmy. Tutaj, tutaj widzowie. Yy, I mm, tu. O, daj dostęp wojskowy Karolinie Południowej. Nie. Yy, widzowie, yy, miałem mówić, nie wiem, czy powiedziałem, ale tak. O, nasza era, nasza cywilizacja przeżywa złotą erę nauki. Yy, no, yy, więc tak. Yy, nie wiem, czy powiedziałem, ale jak walczyliśmy z Nowym Jorkiem, to nie pamiętam, czy powiedziałem właśnie, widzowie, ale mówiłem, że to dopiero pierwsze państwo, a już takie problemy, więc tutaj atakujemy. I cyk, widzowie, tutaj Massachusetts zaraz będzie całe podbite. O, widzowie, bardzo ładnie tutaj Massachusetts nas przyjęło, yy, więc tak. I tutaj chyba ten stan ma jedną prowincję, więc jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to sobie, widzowie, przejmiemy ten yy, właśnie stan. Cyk, widzowie. Yy, no i co, widzowie? Tutaj sześćset sześć wojsk, tutaj pięćset wojsk. No i co no? Lecimy. Przejęte Massachusetts. Yy, więc co? Kolejny stan podbity. I mamy cztery punkty technologii, więc no powoli będziemy mogli maksować sobie yy, yy, ekon przyrost ekonomii. I tak naprawdę ile zostało stanów? Widzowie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście około stanów jeszcze. I czy to jest możliwe? Tak, na pewno, widzowie. Jest to możliwe. No. Tutaj sobie chyba każdy wie, na jaką teraz dokładnie, na jaki dokładnie teraz stan chyba będę rekrutował wojska tak daleko od wszystkich właśnie tutaj państw. I tutaj, no myślę, że tak z czternaście tysięcy, dwadzieścia, dobra, zrekrutujemy do dwudziestu tysięcy wojsk. Sobie pięknie, cyk, widzowie, mamy, cyk, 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 cyk. No i co, widzowie? Cyk, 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 cyk. No i wyślijmy sobie już tutaj właśnie na morze tutaj właśnie wojska. No i co, widzowie? Lecimy zaraz z atakiem na Alaskę. Widzowie, tak, nie nagrało się, ale tutaj jak widzieliście wyskoczył już komunikat i mamy wojnę właśnie tutaj z Alaską. Dobrze, że nie wysłałem wojsk i sobie przypomniałem w ogóle, widzowie, że Nie włączyłem nagrywania. No i wyślimy sobie tutaj na stolicę Alaski wojska. Tutaj również sobie wyślimy yy, wojska i tutaj też. Więc tak, wyspa przejęta. No i bardzo, widzowie, pięknie nam idzie tutaj atak yy, właśnie tej Alaski. Te dwieście wojsk niech też nam już pomoże. I tak naprawdę dwie chyba prowincje mi zostały do podbicia dokładnie. Jedna, druga. I pięknie, widzowie, mamy Alaskę. Możemy całą Alaskę. I tak, widzowie, kolejny stan podbity przez Kalifornię. Widzowie, zbliżamy się już powoli, wielkimi krokami tak naprawdę, widzowie, można powiedzieć, do końca serii. Ale czy uda nam się, widzowie, podbić każdy stan? Albo może jak wszystkie stany nagle nas naraz zaatakują, widzowie. Nie wiemy tego w, w ogóle, więc tak. dwieście dwadzieścia dziewięć prowincji, no i piętnaście około stanów jeszcze do podbicia. Yy, oprócz chyba tak naprawdę wysepek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnasty Hawaje. Yy, więc tak, yy, już bym sobie zrekrutował więcej wojsk, na zapas by mi się przydało, tak naprawdę. Yy, więc tak, cyk, cyk, aha. Widzowie? Więc oj, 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 widzowie, mamy ponad mili, y, milion, właśnie mamy tutaj w skarbcu mamy milion właśnie, y, nie wiem, złota, jeśli można tak uznać na przykład. Y, no, y, więc tak, widzowie, tak. I widzowie, dwanaście tysięcy wojsk tutaj sobie wyślę. No, więc tutaj sobie myślę, że chyba naj-, te trzy przyjmiemy tutaj tymi wojskami, co mam. Chyba że nagle ten Vermo-, Vermont stawi nam czoło i będzie miało bardzo dużo wojsk, no to będzie taka lipa lekka, ale podbiliśmy nawet tu, stąd nie wysłałem wojska, żeby już zostało na właśnie, wiecie, na yy, Concord, yy, więc tak. Yy.
No, cyk. I cyk. No, więc tutaj na badania sobie dajmy już widzowie niskie. No i mamy prawie przychód w wysokości pięćdziesięciu tysięcy. No, więc tak, tutaj widzowie sobie wysyłam wojska i New Hampshire właśnie zostaje zaatakowane przez nasze, przez nasze wojska. No. O, i straciliśmy jedną prowincję, widzowie. Bardzo trochę słabo tak naprawdę, widzowie. No ale przejmujemy ich od razu. I tutaj wojska pięknie. Widzowie, już tak szczerze nawet ich nie... Właśnie tutaj nie patrzę, widzowie, tak naprawdę na to, że nie, nie asymilizuję tych prowincji, po prostu chcę przejąć te całe Stany. No, więc cyk, widzowie. No. No i co, widzę, już tutaj idą wszystkie wojska. Chyba nie mam na razie żadnej wojny z żadnym krajem. Nie. A nawet trzy kraje nas lubią. No. I nie wiem, czy jednym z nich nie jest Kanas. Nie, Kanas już nas aż tak nie lubi. Ale z Kanasem jesteśmy w sojuszu właśnie. Więc... Yy, oho. Tutaj sobie wysłałem wojska. Stąd wyślijmy tysiąc tych wojsk. I widzowie, cyk, cyk. I jeszcze sobie szybko zainwestuję w inwestycje, dam sobie bardzo dużo. Pamiętam, że mam tam chyba czterdzieści około. Mm, właśnie zainwestowane. Tak, że w sensie po prostu widzę, normalnie mam. No. E, więc tak, cyk, cyk, cyk. No. E, więc tak, widzowie. Tutaj już tak naprawdę są ostatnie prowincje do przejęcia właśnie tutaj y, tego stanu. Y, już wam powiem, jak on się nazywa. Y, Maine. Y, tak będę, tak powiem, że Maine. Kurczę, widzowie. Trzeba wycofać stąd wojska i wysłać je, kurczę. Dobra, niech będą tutaj nasze wojska.
I nie wiem, czy tutaj widzowie nie zrekrutować, do, ale dobra. Nie no, zrekrutuję, bo potem mi się rozejdą po całym państwie. No i ostatnia prowincja Maine. Pięknie, widzowie. Podbiliśmy tak naprawdę trzy stany w kilka minut. Więc cyk, widzowie, wysyłamy. I ile zostało dosłownie, widzowie? Zostało tak naprawdę tutaj już dwanaście stanów, widzowie. A ja sobie będę już powoli wysyłał y, tutaj właśnie wojska na kolejne, widzowie, stany U S A. Y, oczywiście, żeby nikt nie zrozumiał, że mówię Stany jakby Zjednoczone U S A, tylko Stany Zjednoczone U S A. Dobra, widzowie. Y, no. Mm. Y, no i co, widzowie, już tutaj, no tak, niech już tutaj będzie tak po dziesięć tysięcy tych wojsk, chciałbym już sobie dorekrutować. Y, więc tak, cyk, widzowie. No i co? Tutaj są prowincje chyba Ohio, tak? Nie. Tutaj są prowincje Ohio. Yy, no. Mm. Yy, cyk, widzowie, tutaj wojska. Tutaj da się zrekrutować. Nie skarb... Ha, bo widzowie, skarbiec jest pusty, tak. Albo dobra, zostawmy na trzydziestu jeden procent, widzowie. O, i teraz można rekrutować, widzowie. Yy, właśnie wojska. New Jersey. Yy, zaatakowane New Jersey. I widzowie, nie przemyślałem tego, bo tutaj nie miałem wojsk. Ale dobrze, już to odbijam szybciutko, a tutaj sobie rozstawiam y, kolejne wojska właśnie. Y, no. Mm, więc tak, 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 tak. Y, no. I tutaj zaatakujmy y, Pensylwanię. O, cyk, widzowie. Kolejny stan właśnie zaraz upadnie. A Kalifornia, widzowie, y, powoli wygrywa ten scenariusz. Yy, widzowie, i jakbyście, jakby co, to zapraszam was na moje trzy Discordy. Yy, pierwszy link to jest do Discorda, jakby ktoś nie do, dostał na przykład powiadomienia, do, od, o, że jest odcinek na kanale, to mój moderator BugBobby bądź Kaczka poinformują was na moim Discordzie, yy, że wleciał taki odcinek na przykład. Yy, no.
Więc zapraszam. Drugi link to jest do R F S M P, jeżeli ktoś tam po prostu chce wbić, żeby ze mną popisać, to nie, właśnie nie dołączajcie, tylko dołączcie na trzeci link. Tam właśnie jest serwer stworzony do pisania ze mną. Więc tak, szybciej. Aha, ja z nimi nie wziąłem jeszcze pokoju, widzowie. Pięknie. Cyk. Z nimi New Jersey. O, i teraz, widzowie, można powiedzieć, że przejęliśmy kolejne stany. Yy, więc tak, cyk, tutaj wojska. Czy już z Maryland? No to Maryland też będziemy za od razu zaatakujemy. Dobra. Dobra, widzowie, ja mam pomysł. Mam nadzieję, że oni nie mają sojuszu z y, jeszcze innym państwem, tak naprawdę, widzowie. Y, cyk. Cyk. Y, no i co, widzowie? Za niedługo zniknie kolejny stan z y, tutaj z powierzchni jakby świata. O, nie no, widzowie, tak naprawdę nie przemyślałem, jak to powiedzieć i oho, obronili się. Widzowie, bardzo ładnie tutaj, yy, jak to się nazywa państwo? Yy, Delaware yy, tutaj yy, podbija nasze prowincje. Tutaj wyślijmy. Widzowie, bo my tutaj mało możemy, bo my tutaj nie zasymilizowaliśmy. O, tutaj już można więcej. To już nam na pewno pomoże, jak możemy tutaj na przykład na tych prowincjach więcej rekrutować. No i co, widzowie? Tu, widzowie, jeszcze sobie szybciutko wyślę. No kurde, no tak, widzowie, powiem, że troszkę lipa właśnie, bo liczyłem na to, że za pierwszym razem podbijemy tutaj siedem tysięcy wojsk starczy, a tutaj nagle, widzowie, się okazuje, że nie starczyło tyle wojsk, siedem tysięcy wojsk właśnie. No ale tutaj już ładnie powoli będziemy odbijać. O, tutaj sobie znowu ten stan odbił, tutaj ten y, Virginia Zachodnia, ale tutaj sobie szybciutko zrekrutujemy wojska, widzowie, i znowu y, atakujemy właśnie mm, te stany. Właśnie. Y, więc tak, tutaj. Y, no więc tak, widzowie, tutaj sobie szybko. Aha, znowu y, odbili nam pro-, kolejne prowincje tutaj. Nie wiem, czy Virginia odbija, czy widzowie już tutaj tyle stanów odbija mi te prowincje, że ja już nawet nie pamiętam, widzowie, który stan to który właśnie. No ale dobrze. Tutaj sobie szybciutko w Virginię tutaj zrekrutujmy. I to najprawdopodobniej będą ostatnie prowincje właśnie niektórych tutaj państw właśnie.
I widzowie, już powoli znikają te państwa, tylko że no jak tutaj te dwa państwa mnie tutaj atakują, to mnie lekko, widzowie, nie mówię, że mnie denerwuje. No i tutaj sto, a tutaj tysiąc pięćset wojsk. O, i tutaj wyślijmy sobie tyle wojsk. dwa tysiące ponad wojsk. I cyk. Kolejny stan w U S A podbity. Cyk, cyk. Cyk, nie będą. Tu jeszcze zrekrutujmy. No i kurde, widzowie, naprawdę oni muszą mieć tyle wojsk, jak ich nie mogę przebić. Widzowie, naprawdę mnie ten stan denerwuje, ten y, Delaware. Ale pięknie podbiliśmy sobie kolejne trzy właśnie tutaj mm, państwa. To na pewno chcę te prowincje. Wszystkie chcę. Yy, więc tak. Tu widzowie. Yy, tu widzowie zaproponujmy. I chyba będzie git. Widzowie, ile zostało stanów? Nasza ten, cywilizacja, dobra. Widzowie, z racji, że odcinek jest już długi, to będzie jeszcze piąta część. Piąta chyba i ostatnia część Kalifornii. Mm, ju-, właśnie jutro. Yy, więc sobie dorekrutuję tutaj wojska już na każdą prowincję na pewno, żeby były widzowie wojska do podbicia każdego kraju, widzowie, po kolei. Podbijemy sobie, widzowie, o, tutaj właśnie y, Floryda znik-, znika z mapy, właśnie tutaj, więc już tutaj porekrutuję sobie wojska, aby nie musieć rekrutować w kolejnym odcinku, a w kolejnym odcinku po prostu najechać te państwa. Porekrutuję sobie tutaj jeszcze, widzowie, z wami na wizji właśnie, żeby nie było, że rekrutuję poza nagraniem i tutaj oszukuję. Mm, więc tak, tutaj właśnie cyk, cyk wojska, cyk, cyk, yy, cyk, no, yy, cyk, widzowie, cyk, yy, no, yy, więc, no i mamy tutaj, mm, no, tutaj niech będzie jeszcze tysiąc wojsk właśnie, cyk, cyk, kurde, naprawdę tutaj widzowie, oni tutaj mamy naprawdę tyle niezasymilizowanych y, prowincji, że już tutaj na niektórych naprawdę mało można rekrutować. Y, więc tak, widzowie, cyk i widzowie, zostały tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem chyba stanów, o ile dobrze liczę. Zaraz się dowiemy, widzowie. Zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem stanów dokładnie, widzowie, zostało.
Więc dziękuję wszystkim za ten wspaniały odcinek. A, jeszcze muszę sobie tutaj, widzowie, przy Kansasie zrekrutować wojska przy naszym sojuszniku właśnie z y, chyba drugiego bądź pierwszego odcinka z Kalifornii. Mm, więc tak, y, widzowie, cyk. No bo tutaj mają cztery tysiące wojsk, to też będzie y, ciężej ich podbić, ale myślę, że jeśli dobrze y, właśnie wojska po, porozsyłam na, prowin- na daną prowincję, to, to na pewno nam się uda przejąć. Y, tutaj już sobie dorekrutujmy jeszcze tutaj, tak żeby było, no tak, do czterech tysięcy tutaj właśnie. Y, więc tak, widzowie. Virginia też ma tutaj zrekrutowane wojska. Na pewno nie. Nie ma wszędzie zrekrutowanych. Tutaj właśnie, gdzie potrzebuję. Aha, kliknąłem, dobra. Mm, bo nie wiedziałem, widzowie, co kliknąłem, ale okej. Teraz już wiem. Mm. No. Y, więc właśnie tak. Y, tutaj. No i tak, widzowie. Dziękuję wszystkim za, tą wspania- za ten wspaniały czwarty odcinek Kalifornii. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Do kolejnego i cześć.